Hej, hej, siema ziomy, z tej strony DeiV, a oto specjalny odcineczek, inny niż wszystkie. I mamy, wow, mamy dwie kamery, wow, jedna kamera tu jest, hello, tu jest druga kamera, jedna i druga, jedna i druga.
Helloki. <laughs>
No i z Olą jest, o i święta, świąteczne rzeczy.
Cześć, wesołych świąt. <laughs> Święta. <laughs>
No i w dzisiejszym odcinku robimy, to się już wiecie po tytule, <laughs> tak naprawdę dziwne, niespodzianka, wow, nie wiecie nic.
Właśnie. Tak.
Snacki i różne słodycze slash picia z Azji i zagranicy.
No i od razu chcemy powiedzieć, że to jest wspaniały prezent na święta, jeśli ktoś chce coś zakupić, e, to mamy właśnie dla was propozycję.
Dokładnie.
Jeśli się lubi próbować jakieś różne właśnie słodycze, czy, czy takie słone przekąski, to to jest bardzo dobry prezent dla kogoś, albo nawet żeby sobie zrobić.
Mhm. No i wszyscy myślą, y, już reklamę mają, <laughs> ten autopromocja. Dostali za to hajs. Nie. Mamy sponsoringu jeszcze.
Na razie nie, ale możecie nas zasponsorować.
I nie mogę walnąć w biurko, bo się kamera druga przewróci.
<laughs>
Tu jest, tutaj, tu jest druga. Wu, wu, wu. No i zaczynamy po prostu.
Tak, mamy tutaj, pokażę, mamy kartonik.
<laughs> Aha. Też jestem ogólnie ciekawy, co tam jest, w sensie jak smakują te rzeczy, bo już widzieliśmy.
Oczywiście, oczywiście otworzony jest, no bo musieliśmy sprawdzić, czy przyszła właściwa paczka.
Mhm. Tak, czy nas nie okradli wcześniej.
<laughs> Tak, czy wszystko się zgadza.
Po prostu.
To wyciągamy.
No, to wyciągamy najpierw na stół, pokazujemy, co mamy.
Tak, to w takim razie pierwsza rzecz to są chipsy o smaku krabowym.
Tak. Krabiksa tutaj macie na obrazku, to jakieś Kung Jong Jung napisane, nie wiem w ogóle, w ogóle.
Krabowym.
To jakieś śmieszne chrupki, chrupkowe, tak.
To jeszcze będziemy mówić, jak będziemy próbować, co to jest tak naprawdę.
No to są chrupkersy, nieważne.
Właśnie, nie tylko słodycze, ale też picia, no bo w zasadzie to też jakby słodycze i snaki.
Mhm.
I tutaj jest picie o smaku różowej gujawy.
<laughs> To są dopiero dziwne rzeczy.
Mhm.
Tutaj, zobaczcie se, kurde, fajne puszeczka tutaj, łyżeczki.
Oczywiście w japońskich przekąskach nie mogło zabraknąć poki.
Ehe.
<laughs> Tutaj akurat tak, to już jest tak w polskich sklepach bardzo popularne jest, zwłaszcza jeśli ktoś ogląda anime czy tam mangę, to zawsze musi spróbować poki, więc wam polecam.
Co jest nawet w polskich sklepach normalnie do kupienia. Mhm. Dokładnie.
Tutaj mamy o smaku mango.
Mango ze słoniem. Czemu niby słoń? Nie wiadomo. Może słonie lubią mango czy coś?
Tutaj jest taka ciekawa rzecz, bo napój o smaku gumy balonowej.
To fajne. Mam nadzieję, że będą dobre w ogóle te wszystkie rzeczy.
<laughs> Właśnie.
Ola mówiła, że będzie żygać, a ja mówię, że będzie mi wszystko smakowało.
No w sensie nie, akurat tutaj są takie fajne.
Taka śmieszna puszeczka.
Nie no, ja no nie wiem, no. <laughs> Tak sobie powiedziałam.
Kolejne.
Kolejne to napój o smaku ginsengu, czyli żeńszenia, żeńszenia.
Żeńszeń. Czyli będzie zdrowy, <laughs> tak?
Tak.
Bo żeńszenie są zdrowe.
Właśnie żeńszeń jest bardzo popularny w Chinach, w Azji.
Tu. No.
Zawsze się y, mówi, że się je żeńszeń, żeby być zdrowym, żeby mieć siły witalne i tak dalej.
Mhm, bo im na pewno tam rośnie, dlatego mają popularny.
Tak, tak, tak. Y, kolejna rzecz to jest, tak jak u nas w Polsce mamy zupki chińskie, to można zrobić bieda style i zjeść zupkę chińską bez zalewania ją wodą, taki surowy makaron, bo on nie jest trujący czy coś.
No. <laughs> Jak biedak je. No. Tak. Po prostu suchy proszek. Mhm.
Można zjeść, jest dobry. No to właśnie w Japonii mają coś takiego, że jedzą sobie te zupki chińskie właśnie bez zalewania wodą.
Mhm. No.
<laughs> Po prostu je jedzą tak. No i tu mamy taki snack.
No.
Że właśnie...
No to mi się z moim kolegą kojarzy.
Tak, tak, bo nasz kolega zawsze, zawsze zjada zupki chińskie, ale na surowo.
<laughs> Tutaj, tak wygląda, śmieszne. Tak, bez, bez wody, po co komu woda?
No, ale to nawet smacznie smakuje, jak takie chipsy trochę.
Taki, no takie, no w sensie dowiemy się za chwilę.
No. No tak, ale nie chodzi mi o te właśnie nasze polskie zupki.
Śmieszne.
No to tak trochę jak...
Aha, no śmieszny ludzik z młotem tu jest, nie wiem dlaczego ludzik z młotem, aha, żeby se pokruszyć.
Aha, młotem.
No bardzo zabawne, tak.
<laughs> Młotem pokruszyć.
Pokru pokruszcie se młotem, próbki.
Kolejna rzecz to jest to, tego właśnie się obawiam.
Kolejna. <laughs>
To jest napój o, sma o smaku gazowanego mlecznego.
Tak.
Gazowane mleko o smaku mango. O, gazowane mleko o smaku mango.
No. Tak, gazowane mleko.
<laughs> Aha, właśnie.
Dobrze wstrząśliśmy, to na pewno wypierdoli w kosmos.
W sensie nie jakoś mocno, ale gazowane.
Taka puszeczka zwyczajna, takie śmieszne.
Tak, to też jest popularne właśnie w Azji, że gazowane mleczne napoje.
No. Dziwne, dziwne, dziwne rzeczy naprawdę mamy.
<laughs> Tutaj, tutaj mamy, tutaj mamy śmieszną rzecz.
<laughs> Ta rzecz jest w ogóle najlepsza. No.
To jest KitKat, tylko on jest tak mały, jak my go zamawialiśmy, nie wiedzieliśmy, że on jest taki malutki.
Mini kituś. No. Moja ręka jest taka. No, mini kituś, w sensie dwoma palcami.
<laughs> Tak?
Jak dwa palce jest wielkości, no.
Ja myślałam, że to będzie normalny KitKat.
Mini kituś.
Tak, jeszcze taki płaściutki nawet.
Kituś katuś. <laughs> No, śmieszne.
I on jest o smaku matchy.
Tak.
Matcha? Tak się mówi? Tej zielonej herbaty.
Śmieszne, śmieszne. No, zielona herbata.
No i ostatnia już rzecz. Puste pudełko.
Mhm.
<laughs> Nie kłamię.
Nie kłamię.
Yy, to są algi, tak? Algi? Dobrze, no to to są chyba...
<laughs> Albo same wodorosty.
Nie, no to są chyba prawdziwe wodorosty. To są prawdziwe suszone wodorosty i one, y, tutaj jest napisane, że smażone w tempurze. I ja nie wiem, czy my je musimy usmażyć, czy one są już usmażone. No to się dowiemy.
Aha, no to się dowiemy.
Tak.
No i tutaj ostatnia taka se paczuszka zielona, to jest za dużo jest, żeby się zmieścić z takim się <laughs> śmiesznym ludziem tutaj. Patrzcie, jaki mordek. <laughs> No i to w zasadzie wszystko. Nie wiem co po kolei tak naprawdę. Ja bym tego KitKata był najmniejszy.
To, to może być. Najmniejszy KitKat, to zaczynamy.
Otwieramy, otwieramy mojego gnoja. Właśnie, a propos, a propos, jak chcecie więcej takich odcinków, tak, tutaj druga kamera, <laughs> jak chcecie więcej takich odcinków, to na dole, tam obok subskrypcji, obok przycisku, tam widzicie właśnie teraz, macie fajnie zmontowane, jest tam przycisk wesprzyj, możecie wesprzeć mój kanał, macie tam trzy tiery, oczywiście dostajecie za to różnego rodzaju bonusy, więc też nie jest po prostu to zwykłe wspieranie, no i wtedy będziemy mogli robić więcej takich odcinków jak ten.
Mam nożyczki. Tak, możemy właśnie zrobić wtedy więcej odcinków, bo będzie nas stać.
Tak, no bo nie... nie Tak, nie będziemy sobie mogli kupować tylko suchego chlebka i popijać wodą z kranu, tylko <laughs> fajne, ciekawe rzeczy.
<laughs> Tak. I... Tak, i będziemy mogli kupić bardziej hardkorowe rzeczy typu snaki z duriana.
Tak. Mhm. No, na przykład.
<laughs> Tak, to...
I z innych krajów jakieś rzeczy. W sensie wygląda po prostu na razie jak KitKat.
W sensie on się złamał prawie sam.
No, pękł se tutaj.
Jest jakiś mięciutki.
Mięciutki. No takie, patrzcie, zielone batoniszcze.
Mięciutki jest.
Po prostu, zwyczajny baton.
Malusi.
W sensie, no jak na spróbowanie to jest akurat.
Jest bardzo...
Nie, pachnie słodkiem, pachnie cukrem.
Ma... Nie, pachnie, pachnie z cukrem. Pa- bardzo cukrem.
<laughs> Ja tak ogólnie.
Nie pachnie jak ta herbata.
No, taka ciekawostka o mnie, że ja za bardzo nie przepadam za słodkimi rzeczami. Ogólnie mało jem cukru i nie, nie lubię cukru, więc...
A... No, no, no. W sensie ja lubię słodycze, ale nie, też nie wszystkie i tylko takie wybrane.
Nie, jest blisko trochę. Jak się tak wąchałem, to trochę pachnie jak ta zielona herbata.
Nie wiem. Ale jak dla mnie tak bardziej nic.
No to...
<laughs> Dobra. <laughs> Mhm, bo ciepło jest.
Ale miękki. Zielona herbata. Jej!
Yeah!
Przez nos jak wydycham, to trochę czuję, ale bardzo lekki smak. Ogólnie, mhm, ogólnie w Azji wszystkie chyba te smaki są takie lekkie, tego co mi się wydaje.
Bardziej słodki. I u nich jest na przykład popularne, że są słodycze o smaku zielonej herbaty, czy w ogóle wszystko.
Mhm. Ciekawe.
Mm. No już mi się topi w dłoniach.
Mhm.
<laughs>
W sensie mi smakuje, ale nie jadłbym dużo naraz, bo mdły chyba od tej herbaty.
No i trochę drogie jak na swoją wielkość.
Mhm. No wiadomo.
<laughs> Dobra, to teraz jakiś napój.
Tak.
To ja bym to spróbowała.
No dobra. Jest po niemiecku napisane.
Nie no dobra. Pink Guava and Getränk.
No po prostu.
No to po prostu, do picia, do picia.
Co to jest Getränk? Po prostu.
Chill and shake well before serving. No to shake.
A, trzeba schłodzić.
No ale nie no, nie jest jakieś gorące.
No, no, no normalną temperaturę ma.
Nie no, to może być. Nie no, po prostu, że napoje się powinno na to shake'nę, bo pewnie, pewnie się osadza na spodzie, jak jest w sokach.
No. No, shake, shake, shake. Może?
Dobra, to otwórz na kamerze.
No, <laughs> otwieranie, kurde. A S M R. Złamię sobie paznokieć zaraz.
Mhm. O.
<laughs>
<laughs>
Nice. Uuu, otwieranie puszeczek. Wow, ale ma zapach!
Ale słodki i bardzo owocowy.
Ale super!
Bardzo.
Wow!
Szkoda, że nie możemy wam zapachu.
No, smell-o-vision nie ma.
Smell-o-vision nie ma, niestety.
<laughs> Nie da się zapachów przez mikrofon na przykład.
Bo chcielibyśmy się podzielić.
Mhm, żeby się teleportowały te zapachy i smaki.
<laughs> Mhm.
Pachnie jak, pachnie jak dla mnie trochę jak albo czerwone landrynki, albo jak y, jakieś tiktaki też czerwone.
Aha. To daj na chwilę.
Pachnie jak kolor czerwony. <laughs> Po prostu.
Dla mnie trochę jak truskawki.
Trochę też.
Mhm. Dobra, to drinknę.
No to cheers. <laughs> O.
Nie jest gazowane. Nie jest. I zostają takie jakby kawałeczki takiego jakby osadu, że jak się pije ten, nie sok, tylko nektar, że zostają takie osadu kawałeczki.
I co? Mhm.
I jest bardzo słodki.
Wow. Ciekawy ma smak.
W sensie dobry, ale nie wiem, czy bym kupiła jeszcze.
W sensie, nie no, dobry, tylko bardzo mały i oczywiście ceny się nie zgadzają zawsze.
Nie. Nie no, w sensie za picia, za picia były ceny dosyć dobre.
No, chociaż nie no, jak dla mnie smaczny. Oceniajmy najlepiej na dziesięć.
Nie, no właśnie. O, to KitKat.
Pierwszy KitKat, jak dla mnie był...
Yy, yy, to dla mnie KitKat był właśnie pięć na dziesięć.
Mhm.
Chociaż nie, może nawet cztery?
Mhm.
Jak dla mnie, no.
To dla mnie był sześć, ale ja wszystko więcej lubię.
Uuu.
Inni <laughs> ludzie ogólnie.
No ja jestem, ja jestem dosyć wybredna, jeśli o to chodzi.
Tak, a ja mam talent jedzenia wszystkiego, więc idealnie mamy tu, zgraliśmy się po prostu.
Tak, bo zawsze czego ja nie zjem, to Dawid, <laughs> Dawid mi pomoże.
Tak. <laughs> No i teraz ja będę zawyżał ceny.
O, i to jest... I to jest super, że jak mogę robić obiady, jakie tylko sobie wymarzę, co, co nie spotkam i jak, ja, jak mi nie zasmakuje, to Dawidek zawsze zje i nic się nie marnuje.
Mhm. Dokładnie. Mhm. I jak tutaj czegoś nie zjesz, to ja będę musiał pewnie dokończyć.
<laughs> Tak, to tak, tak. No a to, to yy, będzie dla mnie yy, siedem, siedem na dziesięć.
No i ja będę zawyżał nawet oceny wszystkim rzeczom.
Taki smaczny napój.
Jak dla mnie, jak dla mnie nawet...
Mhm. <laughs> Dla ciebie oczywiście będzie lepsze.
Mhm.
<laughs>
W sensie dla mnie jest bardzo dobry. osiem i pół. osiem i pół!
To ciekawe.
osiem i pół! Patrzcie, ten fajny, różowy odkładamy na bok.
Tam z boku. Dobra.
Kolejna rzecz. Yy, jedzenie, no poki może być.
To poki. No to ja teraz powiem moją opinię, bo ja już jadłam kiedyś poki.
Mhm.
Ja już jadłam kiedyś poki i ja nie jestem wielką fanką, yy, bo jak dla mnie smakują jak, podobnie jak paluszki, bo to są takie jakby paluszki właśnie i w czekoladzie są obtoczone. No i smakują podobnie jak paluszki,
W środku jest taka paczuszka śmieszna.
ale takie mało chrupiące te paluszki, takie bardziej rozmoczone, rozmięknięte I ta czekolada, jak dla mnie, nigdy nie jest zbyt dobrej.
No, takie... I No, w sensie ten, ta polewa, nie czekolada.
Ta polewa, no, no polewa, ale ona jest taka jakby czekoladowa.
<laughs> Mhm.
Nie jest nigdy zbyt dobrej jakości, w sensie taka, ona chyba tak ma być.
W sensie one chyba specjalnie tak smakują słabo, bo one słabo smakują, one mają być, bo to są azjatyckie te słodycze.
W sensie dla mnie smakuje, smakuje jak taka maślana.
Trochę.
Taka maślany ma smak.
No, no trochę, tak, jak macie trochę tą tę czekoladę, co tak się osadza na języku.
Ale zobaczymy te.
To ciupinkę, podobne uczucie, ale nie aż tak bardzo, jak w tej czekoladzie słabej.
Tak. No i tak wyglądają. Tutaj pokażę.
Takie patyczki po prostu.
Patyczki. Jakość smakowa, no tu jest mango akurat. O, możemy walczyć.
Pachnie? No.
U, wink, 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 wink.
<laughs> Ching, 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 ching. Nie. Babcia mówiła, nie baw się jedzeniem.
O.
O. <laughs> W sensie, dlaczego jak dla mnie pachną jak tofi?
O!
Jak tofi, a nie jak mango.
Jak tofi. O, faktycznie. Albo teraz placebo, bo mi powiedziałeś.
<laughs> Oszukali nas. Oszukali nas, to jest tofi.
Ej, nie, faktycznie tofi.
Strasznie słodko. Nie no, w sensie niby czuję mango, ale tofi.
Ej, to z- złe nam, złe nam włożyli do środka.
Tak, po prostu, no takie śmieszne, żółte.
<laughs> Takie śmieszniaki.
No wszędzie będziemy pokazywać zaraz.
Gryz. Mało mango.
Mm.
Po czasie, po czasie czuć taki flavor mango.
A takie mleczne mango?
Mhm.
Mleczne mango.
O nie, tu mamy mleczne mango.
<laughs> Dokładnie, czekajcie, będzie tak samo smakować.
<laughs> Czekaj, czy będzie?
<laughs> No jak to, jak to poki.
Mhm, chyba tak.
Ale jak dla mnie są też znowu dobre. Wszystko mi smakuje. <laughs> Wiedziałem.
Nie, ja akurat, ja akurat poki średnio lubię i sama nie kupuję, bo cena jest dla mnie duża jak w stosunku do tej dobrości.
Mhm.
Ja już wolę zwykłe paluszki, wolę, bo ja wolę, jak paluszki są chrupiące.
No, niby tak.
Więc dla mnie, ja...
Chociaż teoretycznie w Polsce nie ma słodkich paluszków. Chyba że sezamowe zaliczasz, bo one są trochę słodkie.
Sezamowe są słodkie.
Ja lubię sezamowe.
Ale nie, ale ja wolę słone, więc ja tu będę sroga, bo dla mnie poki to takie cztery na dziesięć.
No, srogo.
Jak ktoś mi da, to zjem.
cztery na dziesięć.
Tak.
Zaniża wszystkie te, wszystkie oceny Ola zaniża.
Włóż do... No, przykro mi, ale taka, taka, tak oceniam.
Bo jak dla mnie, w sensie mają dziwny chemiczny trochę posmak. Jak dla mnie siedem i pół.
Uuu.
siedem i pół. U mnie nic nie będzie prawdopodobnie niżej niż pięć.
Mhm.
O, <coughs> nic nie będzie prawdopodobnie niżej niż pięć. No to teraz kolejne picie, bo mamy akurat po trzy wszystko.
Picie, no.
Nie będzie pierwsze z brzegu.
Bubblegum.
Cotton candy, kurde. Bubblegamy pisze fajne, śmieszne oczywiście kolorki, jak to bubblegum niebieskie, różowe.
Przeczy- przeczytam tylko, co tutaj jest.
I to jest taka zwyczajna, większa puszka. Tamta była taka grubsiejsza, ta poprzednia grubsiejsza, śmieszniejsza.
No, tamta ile miała mililitrów, możesz powiedzieć? trzysta dwadzieścia, a to jest trzysta trzydzieści, czyli to samo. Ta sama pojemność.
Ja tylko dziesięć więcej.
Tylko dziesięć więcej. No i tutaj jest napisane, że bez cukru i że sparkling, czyli gazowana.
Po prostu jest taka większa. Mhm.
<laughs> A tu jest napisane don't eat it, drink it.
No, nie jedz, wypij.
<laughs> No, to dobrze.
<laughs> Tak, bo bubblegum.
Nie, nie, nie.
Także guma, żeby nie gryźć.
Mhm. A, faktycznie, ja już myślałam, że guma do żucia.
Ale śmieszne. Mhm.
<laughs>
No, bardzo, super tekst, bardzo śmieszne, brawo.
Wow!
Twórcy tego picia.
No i to już dla mnie bardziej, że bardziej smak amerykański mi się wydaje.
No, już tak. A S M R. Uuu.
Uuu, ale sypnęło.
<laughs> Chraub.
Uuu, a kolor...
O.
O, powinniśmy nalewać do szklanki.
Właśnie. Masz jakąś szklankę? To przynieś.
To lecę.
Yy, szklanka czek. <laughs> To pierwszego, nieważne. Pierwsze jest...
Nie, to dolejemy.
Też można, no dobra. Biegnie, biegnie po szklankę.
Zróbmy to, zapomnieliśmy, że przecież można zrobić.
<laughs> Słoiczek. <laughs> Mini słoik.
Nie mamy doświadczenia.
Tak, no to w pierwszym sprawdźmy. Widzę, że jest mętny i taki różowy, różowo-żółty.
<laughs> Mętny. No.
Nie wiem, czy to widać na kamerze.
No, ale właśnie mówiłam, że jest nektarowy, bo czuć taki posmak takiej, takiej grudek, yy, no.
No. Różowo-żółty. Trzeba wypić. Jak dla mnie dobre.
To bubblegum.
Yy, zapach. <laughs> Wow.
O właśnie.
To jak orężada po prostu polska smak ten pachnie.
Bardziej tak, jak orężada.
<laughs> Różowe jest, ale piękny ma kolor.
Dobra, nie. To ja z tego się napiję.
Wow, no patrzcie.
Ale ładny.
Ale jaki nasycony.
Mhm.
Wow. <laughs> Ale super.
Dobra, to drink it.
No to cheers.
Cheers, mate.
<laughs> U, mocno gazowane jest. Kwaśniejsze niż się spodziewałem. Jest totalnie kwaśne.
Smakuje jak te typical orange'ady.
Trochę?
Nie wiem, czy kojarzycie, jak my, my pamiętamy z dzieciństwa po pięćdziesiąt groszy chyba, takie w takich butelkach z kapslami oranżady, takie czerwone.
No. Trochę tak. Faktycznie.
Zawsze było, mamo, mamo, złotówkę daj.
Kup mi oranżadę.
Nie, albo daj złotówkę i za złotówkę dało się wtedy kupić tyle rzeczy.
Mhm. No.
<laughs> A teraz za złotówkę co kupisz? Nic.
Mhm. Gówno kupisz. Ale dobre jest, w sensie, bo bardzo kwaśne.
Dobra, bardzo dobra. Mhm, tak, nie jest słodka.
Bardzo kwaśne jest.
I faktycznie zero sugar chyba.
No, zero sugar, faktycznie.
Coś na pewno nie zero.
No.
Coś tam jest, ale faktycznie czuć, jakby było mało.
Fajne.
Bardzo dobre. To ocena dziewięć na dziesięć.
Very nice. W sensie ja oceniam...
To jest na razie moje favorite y, z tych wszystkich.
Ja oceniam osiem na dziesięć w porównaniu do innych rzeczy, bo inne mi też smakowały całkiem.
O, właśnie.
No, mam nadzieję, że podobała wam się pierwsza część testowania słodyczy. Jeżeli tak, to dajcie ocenę, napiszcie komentarz, co myśleliście o tym odcinku, dajcie suba, jeżeli jesteście nowi na tym kanale i do następnego ziomy. Bye!